Że ja nagrywam.
<laughs> Babcia to tak naprawdę demon.
S... No nie, ja się trafić nie mogę. Ty kur... Co ty?
Babcia robi zrzut.
<laughs>
<laughs> Babcia demon zrobiła zrzut. Tak naprawdę.
No nie! Podniósł się! Nie!
Spierdolę.
Chodź tu! No, z... Skurwy. Nie ma czym rzucać, więc muszę i tak iść na górę. No chamie! Nie? Nie?
O! Aj.
Nie? Karol?
Nie! Babcia będą, będzie pokorna.
Bądź... Bądź po... Chodź tu.
Nie dobijaj babci, no. Hmm.
Ha!
O kurw.
<laughs> Naprawdę fajna gierka, przyjemna.
Hmm. Chcę powtórki tego.
Dobrze.
Tego levelu.